Siemano widzowie, to jest ym, trzeci odcinek z dzisiaj. Ym, teraz będziemy pomagać mojemu kuzynowi ten w grze. Ym, będziemy pomagać tak, że będziemy na przykład mu pomagać zdobywać level, wiecie, o co mi chodzi, nie? Tak więc sobie od razu wkładamy maksymalne staty w to, to, to tysiąc dwieście, to włożymy jeden i te reszta statów, która nam została, to będziemy bić oczywiście naszym owocem. Znaczy tym, pięściami. Ale to nie będą pięś-, pięści, bo mam tego. Mam z mister Beast Island mam oczywiście drugi ten. Drugi Baller Fight. Baller Fight, nie?
Janek, ty nasze wczoraj dziesięć złotych to sobie daliśmy w tej grze?
No, pamiętam.
Pamiętasz?
No. Siemano, siemano. Oj.
Powiedz widzom, o jakie dziesięć złotych chodzi. Zamiast dziesięć złotych widzowie dał mi dziesięć milionów. Aż spadłem z krzesła.
Chyba to nie będzie działać tak, jak myślałem. Chyba muszę jednak ponow-, ponownie ten ym, zwrócić fight. A nie, to chodzi o to. To o aurę chodzi, dobra. Dobra. Cyk, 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 cyk. Dobra, i teraz ich możesz wszystkich zatłuc, okej. Leżą, wszyscy leżą. Cyk, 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 cyk. Okej, wszyscy już wzięci i dawaj, kurde. Musisz na nich przycelować, na mnie celuj. Okej, dobra. Good. Ja biorę kolej kolejnych.
czterdzieści dziewięć.
A, i, i, i weź sobie kup quest scrolla, weź sobie kup quest. Będziesz mógł wtedy robić dwa questy naraz, czyli będziesz potrzebował dziesięciu i będziesz dostawał raz dwa rzeczy. Chodź, ja ci pokażę, gdzie możesz kupić za milion quest scroll. Ty już masz... A, masz już pięćdziesiąty. Dobra, dawaj, dobijamy ci setny. Dobra, losujemy owoce. Losujemy, losujemy. Uwaga, co nam wypadnie. Bomb fruit to mam maksa. Invisible też mam maksa.
Dobry.
Ten jest epicki, tego sobie schowaj, a ja mam przeciwność twojego, czyli ja mam lód. Lód. Chodź, chodź ci pójdziemy farmić dalej.
Dobra, weź sobie questa i ja wezmę te golden flopy na mnie.
Schowam to na później, może widzom dam. Rozdam.
Tak, będzie, będzie donate. Widzowie, będzie donate na, ym, na Doge, na Dog, na Dog Power.
Co?
To jest mityczny, to jest legendarny power. Na Dog, na Dog Power. Więc do, wymagane jest łapka w górę, sub, komentarz i i komentarz kom, i w komentarzu ten nick musi być potrzebny.
Co ja zrobię? Lecimy z odcinka.
Dobra, dawaj ich zabij. Oj.
Ała.
Straciłeś te owoce?
Nie.
No dobra, nie straciłeś.
To kurwa. I pieniądze poszły w dupę. Oni są troszeczkę mocniej. To dla mnie nic. Ała.
Dobra, chodź tobie kupimy quest.
Dobra. Kupię kolejną owoce. Kupię jedno stąd.
dziesięć kupuję. dziesięć owoców. Cyk, cyk, cyk. Od razu sobie balera schowamy to, to i
Czy to jest chyba coś, które kręcącego kota dostałem?
mm,
Dobra. Yy, teraz nie mogę tego stracić.
też nie potrzebuję.
Widzowie, musicie
Też nie potrzebuję.
yy, te, nawet dodać do znajomych.
Ym, komentarz z nickiem musicie zostawić. Łapka w górę i sub i komentarz z nickiem jest wymagane. Takie rzeczy są wymagane, więc wszystko łatwe jest do zrobienia.
Czy ja trafiłem? Nie, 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 traf, nie trafiłem najlepszego. Kurde!
Dobra, ja też dziesięć kupuję.
Trafiłem. A ten jest dobry?
Pokaż. Jaki? Poczekaj. Ten to jest taki, no pół na pół, on jest epicki. Więc taki lepszy on jest.
To sobie go zjeść. Zjeść.
Nie, nie, albo tak, dobra, zjedz sobie go, bo on jest lepszy. Bye, bye. Ale polecam ci najbardziej tego kamienia. Power. Ci najbardziej polecam. Moj.
Tego?
Nie, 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 nie. Pokażę ci, zaraz wyciągnę od siebie, zaraz wyciągnę. Tego, bo on jest jednym z najlepszych do walki. A ty zjadłeś jednego z najgorszych do walki chyba.
A, tego nie.
Dobra, masz. To zjedz sobie go, bo on jest lepszy.
On jest jakiś większy od mojego zwykłego.
Wiem. Wiem. Cyk.
Dobra, jeszcze raz może sobie zalosuję. Dla widzów losuję.
Dobra, widzowie, klikajcie łapki w górę i w ogóle, żeby losnął mityczny owoc.
No.
Dobra, ja trzy losuję. Gówno, kaka i kaka.
Później może w Pet Simulator X sobie zagramy.
Nie, to jest odcinek na razie, kiedy tobie pomagam wbić jakiś tam level.
No.
Nie wiem jaki jeszcze.
Dobra, dawajcie szybko suba. Jest? Dobra, to zaczynamy kręcić.
Dobra, dawaj. Ja zaczynam kręcić jednego owoca. I uwaga, uwaga, epicki. Dobrze. Ja sprawdzam, czy ja mam kolejnego maksa owoców, bo pięćdziesiąt to jest mój maks. Na razie mój. Więc widzowie.
Mam pełny ekwipunek. Mam jedno miejsce, nie?
Dobra. Chodź, chodź idziemy kupić ten. Chodź idziemy ci nabić większy level. Oj. Zapomniałem, że ja mam maksa na tym. Dobra, dawaj, chodź idziemy ci nabić level.
Eee.
Musisz ich zaatakować.
No i gówno wszystko straciłem.
Dobra, Z. Z dawaj. X. Nie.
A, no oni mnie na hita biorą.
To musisz też więcej w tego, w H P musisz więcej trochę.
Tak, tak. No ty świnio jedna. Czemu żeś mnie zabił?
Dobra. No niechcąco muszę cię do party zaprosić. Poczekaj. Kurde. Ui. Ui. Dobra, respię Balera. Żeby ich wszystkich zwabił na mnie. Dobra, oni wszyscy są na mnie. Idziesz? Chodź do mnie. Ja im trochę zbiję jeszcze H P, zanim ty przyjdziesz. O, dobra. Mają teraz najmniej, tyle, ile mogłem im zbić. Mają teraz. Dawaj, lecę z nimi.
Z, C, znaczy X, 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 szybko.
No!
X. Dobrze? I uciekaj, uciekaj. On cię nie może bić, gdy ten... O, dobra. Nie rozwaliłeś go. Dobra. Kupię sobie questa.
Dawaj jakiegoś trade'a. No, może jakiegoś trade'a?
Dobra. Dobra. Dam ci, dam ci rzecz, którą bardzo potrzebujesz na pewno. To jest Flopa Hat. I on, i ta Flopa Hat ci daje dodatk-, i ta Flopa Hat ci daje dodatkowe rzeczy. I sobie ją załóż od razu po tym. Po dostaniu sobie ją załóż. Ja idę zdobyć kolejną dla mnie Flopa Hat. Dobra, ja idę mm, po, na, po swoją Flopa Hat.
Flopa jest. Taka o... Hmm? Taki bałwanek?
Dobra, nie zdobyłem.
Nie.
Nie, to masz w akcesoriach, w drugim tym.
Power. Power. A tak.
Będę ją zabijał, dopóki mi nie dropnie Flopa Hat. Znowu. Mam na one shota X D. O, jest! Flopa Hat. dziesięć procent. Więc teraz mamy Team Flopa. My jesteśmy Team Flopa. Same Sigmy są w teamie Flopa. Oczywiście widzowie, mój skin jest taki zwykłym skinem jest.
Ten o, ten oslo, czy jak ona wygląda?
Ale
Nie wiem.
dobra, widzowie, my się z wami żegnamy. Dobiliśmy tobie trochę leveli, dobiliśmy tobie z trzydziestego czy tam dwudziestego. My się z wami żegnamy. I like, sub, komentarz dla mojego kuzyna za to, że zdobył rzeczy. I nara.